Może mniej, w lustrze sobie się przyglądaj, może chciej przeżyć lżej, minorowy nastrój chwili lepiej miej. Mały cień tej pewności, że to ty sprawiasz, że obok ciebie ktoś, by iść nabierze tchu, a ty wtedy powiesz mu, że ptak powróci po podróży, zima także się powtórzy, kwiat zakwitnie i nie pyknie, znowu spadną liście z drzew i słońca nie zakryje dłonią, statki z dali się wyłonią, a ty jesteś pewnie jutro będziesz też. Może mniej, w lustrze sobie się przyglądaj, może chciej przeżyć lżej, minorowy nastrój chwili lepiej miej. Mały cień tej pewności, że to ty sprawiasz, że obok ciebie ktoś zrozumie nagle, że wszystko może zdarzyć się. La, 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 la,
I czas na Szczecin. Czas na Szczecin, w Świnoujściu oczywiście festiwal Marka Grechuty, Adam Opatowicz, dyrektor Teatru Szczecińskiego. Panie dyrektorze, dziś właśnie wasz dzień, wasza kolej.
No tak się złożyło, że zostaliśmy zaproszeni, z czego bardzo się cieszymy i można przekuć słowo o przyjaźni polsko-węgierskiej, przyjaźń szczecińsko-świnoujską. Szczecin, Świnoujście, dwa bratanki, prawda?
Dzień. O.
Tak. Dobrze, to taka dygresja, ale jesteśmy na festiwalu z, z jednym z naszych wieczorów kabaretowych, e, które grywamy w parafii Czarnego Kota Rudego, to jest kabarecie działającym przy Teatrze Polskim w Szczecinie.
Mhm.
Z naszymi stałymi rezydentami, przyjaciółmi, z Andrzejem Poniedzielskim, Arturem Andrusem i Stanisławem Tymem, ale oczywiście główny trzon to artyści Teatru Polskiego. No i mam nadzieję, że to będzie wieczór dla świnoujskiej publiczności bardzo miły i odpowiednio, w odpowiednim klimacie wpisujący się w, w ten festiwal. Festiwal mm, dedykowany, poświęcony Markowi Grechucie, który sam uprawiał tę sztukę e, w kabarecie Anawa, w piwnicy pod Baranami. Oczywiście na swój specyficzny sposób.
E, kiedyś bardzo w młodym wieku taki surrealistyczny, a potem bardzo poetycki. Ale kabaret ma wiele odcieni. To nie jest tylko e,
Myśli, dlatego jest dyrektorem.
pusty śmiech, prawda? Tylko że to jest śmiech ku czemuś, dla czegoś, z jakiegoś tam powodu. Um, no i ku pokrzepieniu.
Mhm.
Mocno, jak sobie wypiję, nikogo się nie boję.
Nawet żony?
Nie, no tak, to się jeszcze nigdy nie napiłem. Tyle wódki.
No to nie wiesz, co straciłeś.
Nie ma tyle wódki. Ja nie wiem, nie wiem, albo ja mam buka w głowie, albo małżeństwo nie jest idealną formą miłości na ziemi. Coś mnie tak dzisiaj rano, tak mnie tak wyrwało w górę od kanapy i tak nogi szparko diablo mnie poniosły, że masz, że tak, taką żądzę uczułem, taką lubieżność, żem aż westchnął z żalu, bo ciągle unoszę się, żeby żądać i ciągle opadam, bo wiem, że z moich żądz nigdy nic nie będzie. Ale, ale ty, ty, nie, nie, nie ty, nie ty, nie ty, ty. To, to nie, ty, nie, między ty a ty, o, o, ty, ty, ta, ty. Ty jesteś dobra, miła, czysta. Cała przyroda o tym wie. Ty nawet kochasz, nawet pieścisz w rękawiczkach i odchodzisz dyskretnie we śnie. A tamta pani mnie inspiruje. Ja jestem potem jak po rosie kwiat. I byle księżyc, byle głupstwo, co blikuje, tak mnie rozśmiesza jak najlepszy żart. Ach, bo tamta pani mnie inspiruje.
Trudno mówić o naszych przedstawieniach, że one są sprawdzone. One, one są y, cały czas w jakimś takim stanie, powiedziałbym, fal morskich. No, pewne e, elementy tych programów odchodzą, pewne się pojawiają. To jest bardzo takie płynne i, i, i zmienne, ale przez to intrygujące i właściwe dla sztuki kabaretu, która jest sztuką również improwizacji pewnych nieprzewidywalnych zdarzeń wynikających z samej konwencji kabaretu.
A w kinie siedliśmy tam, w końcu daleko. On minę miał ciągle znudzoną i złą.
Aż nagle przypadkiem mi spojrzał za dekolt i mruknął. No, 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 no. Co on chciał przez to powiedzieć i o co jemu szło? Coś przecież w tym było, coś za tym się kryło, do dzisiaj nie wiem co. Po kinie znów szliśmy przy sobie w milczeniu. On patrzył w trotuar, jak w pustkę bez dna. A gdy miał się żegnać, tak jakoś nadmienił, że mieszka Wilcza dwa. Co on chciał przez to powiedzieć i o co jemu szło? Coś przecież w tym było, coś za tym się kryło, do dzisiaj nie wiem co. Na Wilczej myślałam, że wszystko śni mi się. On światło zapalił i z lampy starł kurz i rzekł nagle: dosyć tych rozmów na dzisiaj. Rozbieraj się, no już. Co on chciał przez to powiedzieć i o co jemu szło? Coś przecież w tym było, coś za tym się kryło, do dzisiaj nie wiem co. Gdy świt nas obudził, szeptałam, kochany, twarz jego pieściłam i włosy te blond, a on się z tą twarzą odwrócił do ściany i rzekł: o, zbieraj się stąd.
No ale patrząc na nazwiska rez- rezydentów, jak to pan na początku powiedział, myślę, że smucić się nie, raczej nie będziemy.
No nie, no po to to wszystko robimy, żeby, żeby mieć radość, żeby mieć przyjemność wspólną razem z widownią i żeby ona miała przyjemność. No, e, zależałoby nam tylko na tym, żebyśmy sięgali wyżyn, powiedziałbym, tej sztuki w sposób taki, powiedziałbym, no i artystyczny odpowiedni, na odpowiednim poziomie i na odpowiednim poziomie literackim, bo takie nam przyświecają e, e, cele w naszej działalności. Niech żyje śmiech, niech żyje, niech żyje szał, niech żyje, niech wszyscy zginą, no trudno, a co tam, bylem cię tylko u boku miał dziewczyno. No z tą dziewczyną, szanowni państwo, to bym się lekko wstrzymał, nie jeden by flirtu nie zaczynał, gdyby mógł przewidzieć finał. Ale o tym opowiemy państwu potem, może teraz będzie nasze kabaretowe expose wagi ciężkiej Andrzej Poniedzielski i Artur Andrus.
Proszę Państwa,
Dobry wieczór.
dobry wieczór Państwu. Mało odpowiedzialnie się Państwo zachowujecie, bo jeszcze te brawa, jeszcze przez chwilę było prawie pewne, że to będzie rewia. A teraz już Państwo widzą, że nie, więc nie wiem, nie wiem.
Wita Państwa dwuosobowa grupa artystyczna Żywioły, czyli gejzer, gejzer humoru i tornado radości. To jest zasada takich spektakli, tego typu programów estradowych, że na początek trzeba wypuścić kogoś, kto nada tempo temu przedstawieniu. Bardziej tu.
Nie wiem.
Skorzystamy z temperamentu kolegi i nadamy tempo temu przedstawieniu. Tak.
No, ja musiałbym przypomnieć sobie temperament. Znaczy, Adam Opatowicz, który tu przed chwilą przed Państwem występował i zapowiadał bezmiar atrakcji, on rok w rok, w okolicach lutego każdego roku, zaprasza nas na urodziny Czarnego Kota Rudego do Teatru Polskiego w Szczecinie i tam daje nam bardzo cenną uwagę reżyserską. Bo jak my pytamy, no i co my mamy robić, to on mówi, wyjdziecie i coś powiecie.
Tak.
I tak już parę lat to, to trwa. I teraz mamy podobną sytuację. Proszę Państwa, no nie jest łatwo. No co ja mam? No jak my tu porwiemy taką ilość? Znaczy ja nie porwię na pewno. To
To się za chwilę okaże dopiero. To się...
ja sam siebie ledwo porywam do jakiegoś przemieszczania się, a co dopiero...
Na Grechuta Festiwalu Andrzej Poniedzielski, najsmutniejszy człowiek, zawsze tak pana zapowiadam w telewizji Świnoujście na świecie. Mówił pan, że we wnętrzu coś tam się zmieniło.
Nie zmieniło się, bez przerwy jest ogromna wesołość, radość i optymizm, tylko ja nie pokazuję tego w miejscach publicznych, bo jakieś powstanie by wybuchło, a nie stać nas na powstanie w obecnej sytuacji.
Mhm. Dzisiaj słyszałem, że jest pan rezydentem dla Teatru Polskiego w Szczecinie.
Tak.
I, i, i dzisiaj będzie spektakl zatytułowany Pif, Paf, Papuga i Paw. Kto co gra?
<laughs> Tutaj nie ma takiego podziału jakiegoś szczególnie do, dokładnego. My wraz z Arturem jesteśmy od lat zapraszani na taką imprezę, która się nazywa, do Teatru Polskiego, która się nazywa Urodziny Kota Czarnego Rudego.
Mhm. Rudego, tak.
To jest ich klub, który taką ma nazwę i tam przybywamy i nigdy nie wiemy, co będzie, jak będzie, a już na pewno dlaczego będzie. To jest rodzaj takiego kolażu zawsze, kto co ma, to wystawia. A Adaś Opatowicz nad tym czuwa i do tej pory czuwał dobrze, że ma to jakiś nawet pozór sensu, moim zdaniem.
Dobrze. Mhm.
Musimy Państwa porwać.
Tak, dyrekcja nam przekazała takie polecenie, że my musimy rozbujać amfiteatr. A
Wyjdźcie, mówi, rozbujajcie amfiteatr. Mhm. A.
mamy taką ambicję teraz. Nie wiemy, co prawda nigdy w życiuśmy nie rozbujali, ale kiedyś musi być ten pierwszy raz.
No ja, jak powiedziałem, no skłonności moje do rozbujiwania widać. Także... Ale mam taką piosenkę, która obszerne fragmenty ma właśnie rozbujawcze, rozbujowywawcze.
Czyli co, że będziemy twoją piosenką rozbujać publiczność, tak?
Na to wyszło. Znaczy, refren jest łatwy, podaję tekst, tekst refrenu.
Uuu.
La, la, la. Koniec.
A to tym można bujnąć, to prawda.
To można bujnąć, ja się boję o tę czaszę nawet.
Na tym pokolenia estrady jechały. Tak.
Tylko że ta piosenka jest, tak szczerze powiedziawszy, no to nie jest wesoła piosenka.
Ale to nie musisz mówić, jak kto się po tobie wesołej piosenki spodziewał, no daj spokój.
Ale ona jest taka, że ja się nawet sam nie spodziewałem, że to aż tak wyjdzie, trudno.
Czyli to jest smutne la la la?
I to jest piosenka o szczęściu. No.
No.
Czy ona się wzięła stąd, że ja czasem z powodu na przykład jubileuszu jakiegoś dotrzymuję życzenia. Ludzie przy życzeniach są podli, obłudni są.
No. No.
Mój przychodzi do mnie taki i mówi, no Jędruś, zdrowia przede wszystkim. Ja mówię, to teraz? Podłość wszystko i tyle. A często są to ludzie, z którymi ja to zdrowie traciłem. Także to...
Z piątku na niedzielę.
I...
No dobra, no to.
A wszystko się wzięło o tym szczęściu dlatego, że moja wnuczka złożyła mi odpowiedzialne życzenia.
No.
Z okazji Dnia Dziadka. Miała trzy i pół roku dziecko, a jakie mądre. Powiedziała mi w tam, w miejscu, gdzie się życzy szczęścia, mówi tak, życzę ci, żebyś miał jakoś albo coś tam.
To jest potęga życzeń, no to.
No. I dlatego napisałem piosenkę o szczęściu. Jaka jest, to Państwo zobaczą. Ciebie bym prosił, żebyś no, umaił tę piosenkę jakoś.
Ale jak choreograficznie co mam robić?
Po wysłuchaniu twoich wierszy wolałbym, żeby choreograficznie. Ale nie no.
To się zdziwisz.
Ale żebyśmy zachowali taką dramaturgię, bo to nie jest długa piosenka, to tam jakoś ludzie przeżyją to wszystko.
Ludzie tak, a ja?
A ty? Żebyś tą, z tym umajaniem, z tym podwesalaniem, żebyś tak jakoś to eskalował powoli. Najlepiej to, żebyś poczekał, aż ja powiem kiedy. Dobra?
Dobrze, będę eskalował.
No. Ale tak pomału się przygotowuj. Prosimy o pół playback, boż.
Ja już mam eskalować, czy jeszcze nie?
No to malutko tak jakoś.
No to już eskaluję, masz.
Ja też nie będę się rozśpiewywał od razu, także patrzę sobie, myślę sobie. O, zdziwiony takim swoim dziś obliczem, myślę sobie, jak ja już sobie myślę, to ja zrobię coś dla siebie, sobie zrobię, żeby tak nie październiczeć. I na przekór otumanom mgieł jesiennych i wbrew temu tu całemu liściatemu przedsięwzięciu myślę sobie, to napiszę ja piosenkę i napiszę ja piosenkę o, o szczęściu. I do pióra poprzez ramię, ale przecież od ciemienia, które czasem zwie się deklem, spłynął taki oto refren.
Eskaluję.
La, la, la. La, la, la. Ta piosenka to piosenka chyba zła. To piosenka, która mówi, jak się nie ma, coś się lubi, to...
Czyli panie Andrzeju, nie mam co tutaj patrzeć i rozdzielać tych ról, tak? Kto, kto Pif, kto Paf, a kto, kto tam jeszcze co innego.
Nie. <laughs> Nie.
Ale to mnie, ale to mnie cieszy, proszę państwa, pan Andrzej Poniedzielski wreszcie się uśmiecha, no.
Tak, śmieję się w Świnoujściu, w Świnoujściu jak najbardziej.
Publicznie.
A tu pierwszy raz to wylądowałem w siedemdziesiątym siódmym roku na Famie.
Mhm.
To dla mnie to są tu sentymentalne powroty.
Tak. Ten amfiteatr trochę inaczej wyglądał jak teraz.
Du- dużo inaczej, tak.
Dużo gorzej.
Dużo gorzej inaczej, tak.
Budynek Wicus jeszcze stoi, też w opłakanym stanie przy promenadzie.
Tak, widziałem dzisiaj, też mi się troszkę smutno zrobiło.
Mhm. Serce, serce się kroi, prawda?
Ale no cóż, ale za to Świnoujście całe to tralala, tralala.
Tralala.
Nie wiem, jak jest po niemiecku tralala, ale
A, a dlaczegoż to po niemiecku?
no bo tu bardzo często się spotyka tak zwanego kuracjusza niemieckiego pochodzenia.
Mhm. Spektakl pełnowymiarowy, rozumiem?
Raczej tak. <laughs> Myślę, że pełnowymiarowy.
Tak? Pan Adam nic tam nie będzie na gorąco i na bieżąco? Opatowicz wami sterował?
Nie, no pewnie będzie. On sam też występuje.
Mhm. Tak.
No tak jest to zrobione, bo to, to jest taki rodzaj troszkę, jeśli się piwnica pod baranami by nie obraziła, to na wzór piwnicy pod baranami. Taki kolaż radosnego, w miarę radosnego, ale i też miejsce będą na zastanowienie, refleksję i w ogóle nawet można zapłakać.
Mhm. Tak jest.
Myślę, że nawet dość często.
Ale tak już kończąc powoli tą naszą dyskusję rozgrzewającą przed oczywiście spektaklem, bo za chwilę zobaczymy panów na scenie amfiteatru.
Tak.
Pan, widzę, chętnie wraca tutaj w te okolice, a szczególnie do Świnoujścia.
Nie, no tak, Świnoujście, tak jak powiedziałem, to dla mnie pierwszy kontakt z kulturą studencką, w ogóle ze Świnoujściem, takim kurortowym działaniem kultury. Okazywało się wtedy na Famie, że jest to możliwe i nadal się okazuje. Bo tak to nam się ta kultura uzdrowiskowa to raczej kojarzy tak z taką potańcówką albo czymś takim, ale się okazuje, że ludzie mają i czas, i chęć, żeby Przyjść coś zobaczyć, posłuchać czegoś innego.
Mhm.
Także miło bardzo.
Ale właśnie, czy ty masz Państwu do zaprezentowania na tem na przykład coś z takiej poezji wakacyjnej? Bo znajdujemy się w takim miejscu, w takim czasie, że wakacyjna poezja na przykład, bo ja mam, od razu powiem, także ja mogę...
Nie, no to ja na to liczyłem, dlatego ja nic nie mam, bo to, co ja będę pisał w co? W powietrze? Tak?
Ja na, wymyśliłem sobie, to parę lat temu wpadłem na taki pomysł, że będę pisał zaczepne wiersze wakacyjne. To polega na tym, że ja piszę takie wiersze, które es em esami wysyłam moim kolegom, którzy zostali w pracy, kiedy ja wyjechałem na urlop. I to są...
No to rzeczywiście. A co jest, jak wracasz? Bo to...
Staram się długo nie wracać albo zrobić sobie przerwę przed wysyłaniem e, tych ostatnich, bo rzeczywiście one są takie, że to z człowieka wychodzi nie najciekawsza natura, bo to są wiersze, może Państwu się przydadzą, e, e, wiersze tego typu. Ja sobie gdzieś tam na urlopie, koledzy w pracy, a ja im es em esami ślę wiersze typu leżę sobie, nic nie robię, pogoda cacy, a co tam w pracy? I to jest, wychodzi kreatura z człowieka, nie? To... Albo leżę sobie, nic nie robię, piwko się chłodzi, a wy ile godzin, prawda? I to tak jakoś no, lepsze są.
Nie, nie, to ja uważam, że ty jesteś prawdziwym poetą, wiesz, bo to naprawdę jedną z takich cech ukrywanych przez prawdziwych poetów, ale ona po latach wychodzi. To jest podłość po prostu.
No tak, oczywiście. I, i, a jak już koledzy myśleli, że mi poszło w takie krótkie formy, to mi poemat powstał właściwie taki.
No masz. No.
Leżę sobie, nic nie robię, słoneczko grzeje, wcieram olejek, Halina w barze, a ja się smażę. Dość obcesowo się do mnie podwala, sześć finalistek Miss Podhala i propozycje różne mi czyni wicemis Mławy, cała w bikini, jedna ładna wdowa z Tarnowa, królowa cygańska, studentka z Gdańska, panna z Wieliczki i dwa króliczki, oba z Playboya, jedna już moja i trzy mulatki, w tym dwie z Kamczatki. O właśnie, wraca z baru Halinka, chyba ją znowu wyślę po drinka, bo miss Sieradza rusza w zaloty. No nie przeszkadzam, miłej roboty.
Prawdziwy poeta.
Po raz pierwszy w Świnoujściu jest pan?
No nie, nie, już bywałem w Świnoujściu parę razy, bywałem na e, kabaretonach, bywałem, e, byłem, ta, prowadziłem z Jackiem Fedorowiczem e, taki koncert, który był jubileuszem pierwszego festiwalu, który się tutaj odbył, festiwalu muzyki. E, e, Jacek Fedorowicz prowadził ten festiwal na samym początku, a ja po latach do niego dołączyłem. Także to nie, to, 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 to nie są te moje pierwsze kroki. Bywałem tutaj też oczywiście na Famie kiedyś, ale głównie obserwując i głównie e, nagrywając jakieś materiały dla radia, na scenie, na Famie się nie pojawiałem.
Mhm. Do czego pytam? Bo y, bywał pan w miejscowościach, y, których przejazdem pan bywał, albo był pan po raz pierwszy, powstawały z tego utwory, piosenki nawet. Dlatego pytamy się o Świnoujście. Czy coś powstanie, czy powstało już o Świnoujściu? Czy to jest tak trudna nazwa, że, że raczej pan ją omija?
Wie pan, ja mogę oczywiście wazeliniarsko powiedzieć, że wszystkie moje piosenki są o Świnoujściu, tylko trzeba znaleźć tam fragment który o tym świadczy. Nie, no takie piosenki to powstają oczywiście w bardzo określonych okolicznościach, pod wpływem jakiegoś zdarzenia. Jeżeli tutaj się coś takiego zdarzy, jak nie teraz, to może kiedyś następnym razem, bo mam nadzieję jeszcze tutaj przyjeżdżać, no to wtedy pewnie coś takiego powstanie.
Panie Arturze, dziś został pan zapowiedziany przez dyrektora teatru Adama Opatowicza jako rezydent. Nie wiem, który tylko.
Ja jestem rezydentem, rzeczywiście, rezydentem Czarnego Kota Rudego i, i Teatru Polskiego w Szczecinie, bo tak mi się szczęśliwie ułożyło, że kiedyś mnie tam przywiózł Andrzej Poniedzielski. Andrzej wcześniej już parę lat jeździł i opowiadał mi o tym miejscu, że jest takie niezwykłe miejsce, jest taki niezwykły teatr. Tam aktorzy stworzyli kabaret, taki jakich już niewiele jest w Polsce. Ja byłem tego bardzo ciekaw, przyjechałem, zachwyciłem się. No i od jakiegoś czasu zapraszają mnie regularnie, ja bywam i występuję ze swoimi recitalami w Teatrze Polskim, ale też, co mi sprawia wielką przyjemność, towarzyszę Czarnemu Kotowi Rudemu, wychodzę na scenę, coś tam mówię, coś, coś śpiewam. Niektóre z moich tekstów trafiają potem do repertuaru Czarnego Kota Rudego, także można mnie nazwać rezydentem tego kabaretu i tego teatru.
Mhm. Jasne. A w dzisiejszej sztuce gra pan, bo jest Pif, Paf, Papuga i Paw. Jestem ciekaw, co pan zagra.
Ja wszystkiego po trochę, bo to można być i pifem, i pafem, i papugą, i pawiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Te e, spektakle Czarnego Kota Rudego mają to do siebie i to jest moim zdaniem fantastyczna cecha, że one nigdy nie są do końca przewidywalne.
Mhm.
To znaczy oczywiście jest scenariusz, wiadomo, co się będzie działo, wiadomo, co w którym momencie się wydarzy mniej więcej, ale jeszcze dzieje się dookoła dużo rzeczy, także
Czyli wielka improwizacja jest jak najbardziej wskazana.
przynajmniej improwizacja, niekoniecznie wielka, ale improwizacja na pewno jest wskazana i też dlatego bardzo ciekaw jestem tego, co się tutaj wydarzy i w którą stronę nam to pójdzie.
Mhm.
Wracając do poezji, to chciałem się pochwalić.
Wracajmy do poezji, tak.
Tak, i tobie, i państwu. Ja nie poniechuję słów, ja wręcz przeciwnie, zauważam, że coraz więcej używam, ale e, zauważyłem, że e, zaczynam promować, zresztą to może państwa trochę zdziwić, że ja teraz będę państwu proponował bożonarodzeniową poezję jakąś, ale
Nie, dlaczego?
sierpień, sierpień i Boże Narodzenie, także to już trzeba się przygotować. Ja zauważyłem, proszę Państwa, że w, w okolicy Bożego Narodzenia, Sylwestra Nowego Roku wzrasta w narodzie zapotrzebowanie na pewien określony typ poezji, na takie krótkie, rymowane życzenia, które można es em esami wysyłać. Dostajesz takie wierszyki?
Niestety tak.
No właśnie, i to jest dramat już. Nie? A wiesz, że są w ogóle całe strony internetowe, z których można takie przepisywać.
Oj.
Ja sobie spisałem, żeby było, jakie są oryginalne. Proszę posłuchać, to jest oryginał ze strony internetowej. Ile w każdym karpiu ości, tyle szczęścia i miłości. To jest tego typu poezja.
No.
Ale jest symbolika, bo jest karp, prawda? Ości to się łatwo rymuje do miłości, radości, szczęśliwości, pomyślności. I ja sobie pomyślałem, kurczę, ale to jest patent, popatrz, bo przez tę symbolikę świąteczną można takim wierszem powiedzieć takie rzeczy, które nie wypadałoby powiedzieć inaczej. Na przykład, Siedzimy, proszę Państwa, przy wigilijnym stole, jest cała rodzina, zjechała się cała rodzina i wiemy, że też jest...
To już jest nieszczęście, tak?
No, już się zaczęło, ale jest ciocia z wujkiem i wiemy, że cioci się nie układa życie z wujkiem, prawda? Ale tak powiedzieć przy wigilijnym stole, to ciocia się z nim rozwiedzie. Jakoś głupio, nie? To, to można zmarnować.
Nie, nie teraz.
No.
Mm.
Patrz, a takim wierszem proszę. Ile ości mają karpie, niech się ciocia z nim nie szarpie. Jeśli ma go ciocia dość, starczy jedna dobra ość. I to już załatwia, słuchaj. Jest świątecznie,
Dżingiel.
ale popatrz, nawet można złośliwości takimi wierszami powiedzieć, nikt się nie obrazi przez tę symbolikę świąteczną, bo to jest klimat.
No tak, nie, nie śmiesz się obrazić.
Proszę. Tak. Ile igieł ma choinka, tyle lat ma już Halinka. A i Janusz już nie młody, a Marysia to nasz skarb, z charakteru i urody, no po prostu karp. I już. Spróbuj się na to obrazić.
No, <clears throat> piękne rzeczy.
Takie na przykład można wiadomości przekazywać też tylko w klimacie świątecznym, proszę Państwa, przez to to jest zupełnie inaczej przyjmowane. Na przykład hej, wstajence lśni latarka, anioł na trąbicie gra, wujek Stefan wujka Marka podkablował C B A. I jest wszystko wiadomo?
Ale wiesz, bo nie wiem, czy ci w dobrym momencie przerwałem, ale obiecaliśmy, że nie będzie polityki.
A to, to nie jest polityka. On podkablował w sprawach gospodarczych.
Znaczy ja nikomu nie...
Także to nie jest polityka.
A tak, to nie jest polityka?
Nie.
No dobrze.
No i jeszcze jeden Państwu zacytuję, bo to mi się przydało. Przysięgam, że to, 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 to się sprawdza, bo ja miałem taką jedną zadawnioną sprawę nie, rodzinną, nie wiedziałem, jak to załatwić delikatnie.
Myślisz sobie przy świętach załatwić.
Przy świętach załatwię, tak, no ale też chciałem, żeby skutecznie załatwić, czyli chciałem to powiedzieć wprost, ale jednak, żeby nie burzyć klimatu świąt.
Nie.
Patrz, jak to się robi. Podchodzę, składamy sobie życzenia, łamiemy się opłatkiem, a ja do opłatka dołączam wierszyk. Na choince bombka wisi, wiszą lampki mrugające. Przypominam cioci Krysi, że mi wisi trzy tysiące.
No. No dobrze.
Karta zgonu pani Wandy Kowalskiej. Gdzie? Aha, ja przyniosłem. Przepraszam, tak, rzeczywiście, tak, tak, jest, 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 dziękuję, dobra, fajnie.
Jak to, jak to karta zgonu, doktorze? No, co to znaczy, że co, że, że ja umarłam?
Tak! Znaczy, nie, no jeszcze nie, ale na wypadek, gdyby coś takiego przyszło pani do głowy, to my jesteśmy przygotowani i tylko, wie pani, wpisać imię, nazwisko, datę i przyczynę zejścia i podpis i następny proszę.
Matko Boska, no ale jak to gdyby coś takiego mi, mi przyszło do głowy? No mnie w ogóle nic, nic takiego nie przychodzi do głowy. No dlaczego ja mam mieć wpisaną datę i przyczynę, no?
Z powodu ustania funkcji życiowych.
Funkcji życiowych.
No tak, no.
A, a one ustają z powodu?
Z powodu zejścia, mówiłem pani. Zejście następuje z powodu ustania funkcji życiowych, a funkcje życiowe ustają z powodu zejścia. I ma pani całość, koło się zamyka. No.
No, no, no i co? No i, no i co? No i, no, no i nic nie można zrobić, żeby to koło się, no, no wie pan doktorze, żeby się nie zamknęło. No, no, no medycyna nie zna żadnych sposobów, żeby to koło się nie zamykało. No skądże się to bierze, doktorze?
Proszę pani, przyczyn jest bardzo dużo, a skutek zawsze ten sam, zamknięcie koła.
Zamknięcie.
Do zamknięcia koła przyczyniają się głównie no, nasze sposoby życia ogólnie codziennego i tak zwane czynniki ryzyka. No spatrzmy kilka z nich najważniejsze, żeby pani wiedziała, czego się trzymać. Proszę pani, po pierwsze, no to po pierwsze odżywianie, odżywianie. O.
Odżywianie, no oczywiście, odżywianie, no Boże Święty, ja tutaj siedzę i tak się zasłuchałam, że zupełnie zapomniałam.
No widzi pani, odżywianie, dobrze, to, to bardzo.
No przecież ja od dwóch godzin już nic nie jadłam. No, no tak, no pan doktor ma rację, oczywiście, oczywiście trzeba się odżywiać, tak.
Trzeba się odżywiać, proszę pani, tylko racjonalnie i zdrowo. A ja widzę, co, co to jest, to
Masło?
masło mm. i białe pieczywo, czyli produkt bezresztkowy. A w środku
Baleron?
baleron, czyli mięso i tłuszcze zwierzęce. A w efekcie zaczopowanie tętnic wieńcowych, proszę pani.
O matko.
Nie o matko, tylko tak.
A więc jednak widzi pan doktorze, a, a może pan się poczęstuje?
Chętnie, dziękuję.
O, dobrze. No.